Dorota Miśkiewicz obok mnie, jak się cieszę. Mamy wielokrotnie okazję rozmawiać i dzisiaj będziemy przede wszystkim rozmawiać o nowej płycie, która się pokazała, e, ukazała i której można posłuchać. Ale ja wrócę do pewnych rzeczy i właściwie od tego zacznę. Bo kiedy konfrontowałem e, no, przeróżne okresy twojej twórczości, tak sobie pomyślałem, te rytmy brazylijskie, te gorące rytmy zawsze były w tobie. Mógłbym zaryzykować takie stwierdzenie, że chciałabyś nawet urodzić się tam, a nie tutaj, ale z faktami się nie dyskutuje. Ale może w poprzednim wcieleniu, a może w następnym. Bo coś takiego jest w tobie, prawda? Odczuwałaś to zawsze.
Może w poprzednim, w następnym chyba niekoniecznie. Po wizycie w Brazylii poczułam, że, że właściwie bardzo pięknie jest móc mieszkać w Polsce.
Okej.
Ale przyznam, że te rytmy brazylijskie i muzyka, i ich podejście w ogóle do muzyki jest czymś tak fascynującym, tak pięknym i takim napawającym radością życia, optymizmem, że, że tak, że fascynuję się ich muzyką od bardzo dawna.
To też jest przedziwne, że można sztuką się fascynować, a już krajem niekoniecznie, już nie mieć takiej ochoty tam mieszkać, prawda? Przybywać, dotykać tego na co dzień.
Znaczy, to kraj jest piękny. Ja byłam tylko w Rio de Janeiro, które też jest przepiękne i cudownie jest tam pojechać na wakacje na pewno, natomiast to jest kraj biedny, więc my chociaż też nie należymy do krajów bogatych jakoś szczególnie, to jednak w porównaniu no to tak wypada, że, że myślę, że możemy być zadowoleni.
No ale wiesz, tak sobie myślę, że może z tej biedy też to wynika, co oni robią, jak grają, co z tej muzyki wynika, prawda?
Tak. My, myślę, że, myślę, że tak, bo y, tam trochę y, chyba nie myśli się o jutrze.
Mhm.
Y, my na przykład, nie wiem, oszczędzamy, żeby mieć na emeryturę.
Mhm. Wrócę do ciebie, już wracam powoli do ciebie i do tej myśli, że jednak w tobie te brazylijskie rytmy no są i to od lat, prawda? Zawsze gdzieś tam ich poszukiwałaś, zawsze gdzieś je potrafiłaś wpleść pomiędzy utwory chociażby. No a już nie mówię o koncertach samych w sobie, gdzie tych improwizacji też narzucałaś sobie zawsze dużo i tych rytmów pięknych.
Pamiętam, że mm, musiałam mieć wtedy lat naście, nie wiem dokładnie, ale tata przywiózł, bo tata zawsze przywoził nam płyty i przywiózł nagle płytę brazylijską. To była Astrud Gilberto. I ja nagle zbaraniałam, że to jest zupełnie inne podejście właśnie do materii muzycznej, również stricte wokalne. Ona tam kompletnie inaczej śpiewała i potem zobaczyłam, że To, to śpiewanie brazylijskie naprawdę mocno się różni, bo potem, potem były kolejne płyty, czyli tata przywiózł Sergio Mendesa i, i tam jeszcze inne podejście do śpiewania.
Mhm.
I ym, tak powoli, powoli z płyty na płytę, jeżeli chodzi o, już teraz mówię o moich płytach, tych fascynacji coraz więcej chyba się ujawniało.
Mhm.
Aż do płyty Caminho, która była no tak bardzo wyraźnie brazylijska, myślę.
Mhm.
A, a, a płyta ostatnia Bons Amigos już jest najbardziej brazylijska, bo jest nagrana z Brazylijczykami.
No dobrze, no właśnie, już wymieniasz płytę, to bardzo proszę. Nagrana przede wszystkim z jednym Brazylijczykiem, o którym też należy tutaj wspomnieć.
Tak.
Znasz go od dawna?
Nie.
No właśnie.
<laughs> Nie. Nie, to była sytuacja taka, że zadzwonił do mnie człowiek, którego nie znałam, który nazywa się Marek Komar, mieszka w Niemczech, jest wielkim fanem muzyki, również promotorem. I powiedział, że tak sobie zamarzył, że może ja bym nagrała z Toninho Hortą płytę.
Mhm.
Toninho Horta już o tym wie i on już y, też posłuchał mojej muzyki, <laughs> więc ja oczywiście się bardzo, bardzo ucieszyłam. E, więc można powiedzieć, że jest to małżeństwo aranżowane.
Okej.
<laughs> Dorota Miśkiewicz, Toninho Horta. E, przez swata, który, którym był Marek Komar. No swata, swatkę, którą, którą, którą był Marek Komar, bo swat to chyba inne ma znaczenie.
No dokładnie. Pewnie tak.
E, natomiast <clears throat> to, to, było dla mnie, to była dla mnie wielka przygoda, bo ja pojechałam zupełnie w nieznane.
Ale znałaś wcześniej w ogóle twórczość Toninho?
Muszę się przyznać, że nie.
Czy wtedy zaczęłaś dopiero zdobywać wiedzę?
Tak, dopiero wtedy zaczęłam y, y, słuchać jego muzyki, y, orientować się, kim on jest, y, i był w zdumieniu wręcz, y, y, czytając o nim i słuchając jego, bo, bo jest to absolutny geniusz muzyczny, y, szczególnie w warstwie kompozytorskiej.
Mhm.
On y, no, ma niesamowicie bogate te utwory. I jak zaczęłam sobie patrzeć, że on grał z Patem Metheny, właściwie Pat Metheny też z nim grał.
Mhm. Ale z Sergio Mendezem też, o którego wspominałaś.
<clears throat> Tak, tak, no on grał z, z, z tymi brazylijskimi muzykami i, i wokalistami właściwie, właściwie wszystkimi.
Właściwie wszystkimi. Mhm.
Um, więc no, wielka postać tam dla Brazylijczyków. No, on, on
Już wcześniej zaczęłaś o tym opowiadać, że ta brazylijska muzyka też tak naprawdę się różni, prawda? W zależności z którego regionu pochodzi, ja to wiem i tak dalej. Są tam nawet moim zdaniem bardzo ekstremalne różnice. Natomiast on gdzie jest osadzony w takim razie w tej brazylijskiej muzyce?
Jeżeli chodzi o region, to jest Belo Horizonte.
Tak?
I on zresztą bardzo pięknie Wpisuję, że w zależności od tego, gdzie mieszka kompozytor, to trochę inaczej pisze. Czyli jeżeli mieszka na równinach, to pisze tak bardziej na jednej nucie, a u niego, jak się domyślam, jest i tak, i tak, i tak, i tak, bo po prostu są cały czas te skoki melodii, ta melodia jest odtąd dotąd, trudna do zaśpiewania.
To prawda. Tak sobie posłuchałem tego, co on robi, to rzeczywiście on jest bardzo taki, nazwę go nawet uniwersalny, bo on korzysta z tych różnych rzeczy brazylijskich, wcale nie z jego regionu również, prawda? Mówisz o szeroko rozbudowanej formie i może to w tym sedno, że on po prostu bardzo rozbudował swoją muzykę.
Tak, i, i jesteśmy świeżo po trasie koncertowej, na której on grał za każdym razem inaczej. Jak miał jakiś wstęp do, do ballady, no to, no to, to te połączenia akordów to były tak różne i tak no, za każdym razem inne. Myślę, że, że oni w ogóle fascynują się muzyką brazylijską, bo, bo oni są bardzo dumni z tego, zarówno Toninho Horta, jak i inni muzycy, którzy tutaj są na płycie, to jest Armando Marçal, Michel Pipoquinha. Nawet polski perkusista, który zagrał Bodekiankę, też zna rytmy z różnych, z różnych regionów, tak.
Mhm. Strony tej Brazylii, tak.
I te rytmy mają swoje nazwy.
Jasne, jasne.
Ja w ogóle samba, samba bossa nova i to jest wszystko, a tam jest, nie wiem, baião,
W Polsce się zna tylko nazwę bossa, samba i bossa. Tak, tak. Tak, tak.
coś tam jeszcze, no właśnie, ja, ja już zapomniałam.
Możesz zgłębiać ten temat, bo właściwie to sobie tak pomyślałem, czy to jest takie podsumowanie tego poszukiwania tych brazylijskich rytmów u ciebie ta płyta, która się zdarzyła po prostu, ale fajnie, że się zdarzyła i że mogłaś z Brazylijczykami ją nagrać. Czy właściwie punkt kolejny zwrotny dla ciebie jakiś, no bo na przykład wiesz już, że będziesz eksplorować dalej ich muzykę.
Ja nigdy nic nie wiem.
No.
Więc tutaj yy, zobaczymy.
Na pewno ciągnie cię do tych, którzy potrafią coś zmieniać w muzyce i za każdym razem to cię bawi. Moim zdaniem to jest naturalna droga rozwoju Doroty Miśkiewicz.
Yy, no, cieszy mnie w sumie moja otwartość i, i to po, poczucie niewiadomej może być z jednej strony yy, przerażające, a z drugiej strony może być właśnie ekscytujące, bo ja naprawdę nie wiem, co będzie dalej i co ja będę robić dalej.
Ale ty masz te emocje od razu rozpisane na twarzy, jak patrzę czasami na scenie. O, co za moment będzie, bo to <laughs> idziemy, ale ty w to wchodzisz, rzeczywiście ty, ty w to wchodzisz.
Musiałam się trochę tego nauczyć.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Jest dużo emocjonalności i tej polskiej. I właśnie tutaj też bym ten wątek brazylijski dalej traktował bardzo poważnie, mówiąc o emocjach w twoich piosenkach, w tobie, w artystce, bo okazuje się, że potrafisz coś zaczerpnąć z ich emocji, a zachować polskość, bo, bo zawsze to czuję.
No, tutaj Toninho ewidentnie Wybrał mnie na partnerkę do projektu, bo usłyszał w moim głosie właśnie fascynację Brazylią, ewidentnie.
Okej.
E, Natomiast ja nie wiem, czy my nie mamy czegoś po prostu wspólnego, tak jak w ogóle wszyscy ludzie, ale um, taki rodzaj nostalgii, e, wrażliwości, nawet coś wspólnego w języku jest. Że jeżeli słuchamy kogoś, ktoś, kto, dla kogo językiem ojczystym jest angielski i on śpiewa po portugalsku, to, to trudniej mu będzie niż y, y, dla dziewczyny z Polski. Y, chociaż jest to język piekielnie trudny dla mnie, to jednak na pewno łatwiejszy niż na przykład dla Diany Krall, tak myślę. Bo, bo te głoski niektóre są podobne, także chyba, chyba są jakieś cechy wspólne.
I no właśnie, bo trudno było przełożyć teraz swoje piosenki, jeszcze przearanżować je, żeby zabrzmiały właśnie tak, a nie inaczej.
Na pewno, na pewno tak. O nie, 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 to było w ogóle...
No właśnie. No.
Ja je, y, y, ja je wzięłam, bo uznałam, że skoro jest to płyta Dorota Miśkiewicz, Toninho Horta, no to robimy greatest hits.
Bons amigos.
Tak jest, czyli dobrzy przyjaciele.
Bons amigos. Tak.
Y, I biorę piosenki jego, y, te, które mi się najbardziej podobają. Wydaje mi się, że się spodobają też polskiej publiczności. I biorę kilka swoich. I te moje, nawet jadąc tutaj do ciebie, sobie włączyłam tę płytę, żeby przypomnieć sobie, jak to w ogóle nagrywaliśmy. I, i one brzmią bardzo stylowo i właściwie tak powinny być od początku nagrane.
Mhm.
Brzmią nieco inaczej. Tego się nie da w żaden sposób podrobić, jeżeli...
A próbowałaś jakoś, znów będę nakładał wątki, emocjonalnie podchodzić dokładnie tak samo do tych piosenek jak kiedyś, kiedy je nagrywałaś? Czy szukałaś w ogóle już innej chwili, skoro są przearanżowane, skoro to jest inny anturaż, inna Brazylia, nie Polska?
Ja bardzo chciałam, żeby one brzmiały inaczej. W przypadku piosenki Nucę gwiżdżę sobie, to, co sprawiło, że ona nieco inaczej brzmi, to jest tekst portugalski, który napisał João de Sousa i który Toninho zaśpiewał.
Jasne. Znany nam tutaj.
<laughs> Tak, tak. Więc to troszeczkę może zmieniło ten utwór. Tam jest bardzo ciekawy instrument tabla, instrument hinduski, który jest wykorzystany w tym przypadku do płyty brazylijskiej przez Bodka Jankę. A, a piosenka Budzić się i zasypiać z tobą, no cóż, tu jest tempo dużo szybsze niż na ogół graliśmy, na pewno niż na płycie jest.
Tak.
I, i chciałam też, no chciałam, żeby ona inaczej brzmiała, więc tam bardzo dużo chórków ponagrywałam.
To prawda. Ale kolejną ciekawą rzecz powiedziałaś o instrumentach, też cię zawsze fascynowały, też poszukiwałaś, nie mówiąc, że ta muzyka hinduska, czy taka muzyka, która też daje jakiś wypoczynek, relaks, prawda, i potrafi skupić, także cię interesowała w życiu. I takie wątki mógłbym też wyciągnąć tutaj z historii. Zapewne jest to płyta jakaś podsumowująca dla ciebie pewien czas. A jest punktem wyjścia? I od razu zapytam, czegoś nowego się nauczyłaś od Toninho w takim razie, skoro go spotkałaś, mogłaś z nim tworzyć?
Um, Ja no, musiałam pójść um, taki duży stopień um, wyżej lub do przodu, właśnie to zależy, jaką perspektywę sobie weźmiemy, ale <clears throat> zarówno pod względem emocjonalnym, no bo ja tak już od nagrania to było trudne, bo ja po prostu pojechałam tam sama i wszystkich poznałam na miejscu. Więc to nie było łatwe. Wejście w tą muzykę, która jest trudna, to też ym, musiałam się nauczyć. Ym, I potem ym, na, też bardzo dużo uczyłam się podczas trasy koncertowej. Bo tak jak w studio ja sobie nagrałam ich w Rio de Janeiro, w ogóle trzeba powiedzieć, że to było cztery lata temu, a, a płyta leżała przez ten czas, przez te cztery lata.
Mhm.
Ale ja sobie wróciłam z, ze śladami z Rio de Janeiro, przyjechałam do Warszawy, dograłam co było konieczne i już sobie tak nagrywałam po swojemu na luzie. Ale w momencie, kiedy oni przyjechali niedawno na trasę koncertową, to już trzeba było się razem spotkać na scenie, w tym samym czasie, w tym samym miejscu i być partnerem. A to są naprawdę muzycy z najwyższej półki. Ten Michel Pipokinia, basista, on za chwilę będzie naprawdę dużą gwiazdą, Bodek Janke też jest absolutnie wspaniały. Więc no można tak powiedzieć kolokwialnie, musiałam się sprężyć na tej scenie.
Zwłaszcza, że może jesteś już też w innym miejscu, tak jak powiedziałeś, cztery lata temu powstało coś, prawda? Już możesz być w innym miejscu, z inną emocją.
Tak, tak, tak. Także każdy projekt uczy.
Okej.
Każda muzyka, przy każdej płycie ja muszę właśnie się sprężyć troszeczkę, trochę się nauczyć.
Podwyższasz sobie poziom takiego wykonawstwa, tak?
Uczę się czegoś nowego, uczę się czegoś nowego.
Okej. Myślę, no zresztą myślę, że kompozytorsko także czegoś nowego, prawda?
I wykonawczo, i pod każdym względem, właśnie też emocjonalnym, co jest w przypadku wokalu chyba bardzo ważne, że to nie jest tylko śpiewanie dźwięków i trafienie w te dźwięki, co jest bardzo ważne, ale jeszcze, jeszcze właśnie ta emocjonalność, to um, jakaś historia, którą mamy do opowiedzenia, głębiej.
Okej. Jasne. Ale też nie zapominanie o emocjach, o tym, że pomyłka się przydaje, że to daje pewien wyraz.
No ale to też jest dojrzałość, że o, pomyliłam się, wykorzystam ją.
Zawsze o tym opowiadałeś, tak ci przypomnę, jak wiele wywiadów mamy za sobą i wiele spotkań czy rozmów. Zawsze jednak to podkreślałaś, że dobrze jest dbać o emocje, prawda? Że szukając nawet perfekcji, należy nie zapominać, że to się przydaje.
No bo najważniejsza jest historia, którą mamy do opowiedzenia, ale historia opowiadana w ten sposób, yy, wiesz, byłem w lesie i przyszedł wilk i zjadł mnie. To nie jest historia, która robi wrażenie, ale pamiętam, jak ja byłam mała i tata i, i nie, ale widzisz, jak powiedziałeś teraz.
Nie, że mnie wilk zjadł, to robi wrażenie.
Wilk mnie zjadł. To tak, tak się opowiada, no a nie, a nie, wilk mnie zjadł.
Niepojęte rzeczy, proszę pana.
Więc to jest um, właśnie przekładanie <laughs> tych emocji, tego, że wilk mnie zjadł w lesie.
Na, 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 na śpiewanie.
Nie od razu wszystkich zatrzymujesz, bo jak to wilk zjadł i on jeszcze jest, mówi? O, ona jeszcze o tym opowiada z uśmiechem?
<laughs> Widzisz, to jeszcze do tego dorabiasz drugą historię. I, to, i, i właśnie chodzi o to, żeby słuchacz to wszystko poczuł, nawet jeżeli nie zrozumie, żeby do niego jakoś dotarło.
Nie, no to, to ja spotykam Dorotę Miśkiewicz, która się pod tym względem w ogóle nie zmieniła, wiesz, lata sobie mijają.
No ale to się to, to, to cały czas się rozwija, cały czas.
Znaczy nie, no myślę, że rozwijasz również zainteresowania, inspiracji coraz więcej w tobie i ta perfekcja też, czy tam pojmowanie muzyki chociażby brazylijskiej.
Ale wiesz co, jeszcze spokój, jeszcze spokój. To jest coś takiego, że y, y, ja na, pamiętam, że na początku ja byłam taka, <laughs> wilk mnie zjadł. Bardziej <laughs> tak, raczej.
Nie, na początku to byłaś, na początku to występowałeś z innymi i to było ojej, bo może wilk mnie zje.
A <laughs> może wilk mnie zje, to było na początku. A powoli dochodzę do takiego momentu, w którym jest wilk, wilk mnie zjadł.
E, zje mnie, to zje.
<laughs>
Będzie następny. <laughs>
Ten, ten spokój um, też kiedy się jest na scenie. Przecież kiedy oni przyjechali teraz
Z tym wilkiem to jest taka piosenka też.
i, na, i, a tak, tak o wilku śpiewałam na, na płycie pod rzęsami.
<laughs> Teraz sobie przypomniałem. Właśnie.
Nie, ja o tym wilku mówię, to, to w ogóle, bo, bo mi się kojarzy.
Nie, to jest bardzo ciekawe. Tutaj właściwie mógłbym postawić kropkę i zakończyć wywiad, bo to jest bardzo ciekawe. Zwłaszcza, że też odnoszę się do innej sytuacji. Nie zdradziłem Ci tego wcześniej, ale powiem, bo właściwie już o tym rozmawiamy. Przez dziesięć ostatnich lat, oprócz tego, że zajmowałem się wcześniej muzyką, prowadzę blog i sobie podsumowuję dziesięć lat po prostu. I spotykam się przede wszystkim z ludźmi, z którymi się bardzo często spotykałem, rozmawiałem i pomyślałem, Dorota Miśkiewicz musi być wśród tych wszystkich, z którymi miałem okazję rozmawiać.
A to podsumowaniem jakim?
Nie, zastanawiam się, co się wydarzyło w naszych życiach przez te dziesięć lat, w naszym otoczeniu, co się zmieniło w muzyce, co się zmieniło na polskim rynku, co w ogóle sprawiliśmy, czego nie sprawiliśmy.
In, internet na przykład się pojawił.
Przepojawił?
<laughs> Nie, pojawił się już wcześniej, ale...
Nie, no wcześniej się pojawił, dlatego mam okazję prowadzić blog, prawda? Natomiast co się wydarzyło również w tobie przez te dziesięć lat, jak dzisiaj patrzysz, jak patrzyłaś dziesięć lat temu na muzykę, prawda? Na takie rzeczy. Twoimi oczami teraz chcę spojrzeć na moje dziesięć lat w takim razie.
Mhm.
I ty mi to trochę to opowiadasz, na przykład odnosząc się do tego wilka, jak to było kiedyś, jak to jest dzisiaj, czego się nauczyłaś poprzez spotkanie z Toninho, nagrywanie takiej płyty. To wszystko łączę ze sobą, bo to jest genialny moment, żeby to zrobić, wiesz.
No, takie podsumowania to są w ogóle trudne.
Ja nie wiem, czy to jest podsumowanie.
Ja ma, ja, no właśnie, nie podsumowanie, opisanie dziesięciu lat.
Opisanie dziesięciu lat po prostu.
<clears throat> E, nie wiem jak w tobie, we mnie na pewno więcej spokoju, akceptacji tego, co się zmienia. E, to, to co widzę, co się zmienia, to jest już nowa fala muzyki, e, która jest inna, e, która Fascynuje mnie, ale nie wiem, czy wzrusza.
Okej.
Natomiast to, to, to naprawdę bardzo zdolni ludzie teraz grają muzykę i jak ja sobie siebie przypomnę, jak byłam w ich wieku, to jest to dla mnie niepojęte, że mam wrażenie, że, że wszyscy teraz się szybciej rozwijają.
Taki poziom. To prawda, jest więcej młodzieży niż kiedyś.
Tej, tej, może tej, która muzykuje. Być może tak, jest więcej szkół, więc mają szansę, mają szansę,
Tu się zgodzę, to jest dobra refleksja. Sama uczysz zresztą dzieci.
może nie tyle dzieci, co, co, co dorosłych, tak, w Akademii Muzycznej we Wrocławiu.
Dzieci w cudzysłowie, prawda? Tak.
Ale mm, bardzo dużo ludzi chce, chce grać. No i, no i dobrze, bo, bo muzyka jest czymś pięknym i, i, i...
Można czerpać od młodych ludzi.
Tak, tak. Um, I ja się zastanawiam, to mam wrażenie, że zmieniło się bardzo dużo i nie zmieniło się nic.
Hmm.
Że w pewnym sensie, no, jak myślę o sobie, to, to tak, zmieniam się, dojrzewam, um, zmienia się moja emocjonalność trochę, moje myślenie o świecie, ale w głębi duszy jestem tą samą dziewczyną.
No czasy się zmieniły. COVID, wojny. Wiesz, żyjemy trochę też w innym napięciu i w innym poczuciu czasu, upływania tego czasu, prawda?
To zawsze były chyba jakieś trudne momenty.
Momenty.
No, cały czas są jakieś trudne momenty. One są te teraz były bliżej nas, są bliżej nas, bo są zaraz za granicą.
Są bliżej, no.
No, pandemia na pewno bardzo dużo, myślę, zmieniła w nas, bo zaczęliśmy się, nie mieliśmy wyjścia, ponieważ byliśmy jednak jakoś tam odcięci od innych ludzi i, i od pracy. Przynajmniej ja byłam odcięta od swojej pracy, co na początku było dla mnie zupełnym szokiem, że można nie pracować. Potem się ucieszyłam, że w sumie fajnie tak sobie nie pracować. Ale to był czas na refleksję i czas chyba taki, żeby docenić, jak bardzo stadnym zwierzęciem jesteśmy i jak miło jest się spotkać z drugim człowiekiem. Bo ja pamiętam, że szłam i zagadywałam pana, który wyprowadzał psa, czego normalnie nie robię.
Mhm. Mhm.
Ja potrzebowałam kontaktu. I to mógł być kontakt z nieznajomym.
No, tym bardziej, że jesteś artystką i szukasz tego kontaktu, ale też wydaje mi się, że fajnie jest, że, że mamy muzykę na przykład, bo to inaczej jednak traktujemy i czas, i te wydarzenia, inaczej nam się żyje.
nieznajomym.
No i ta muzyka w pewien sposób może zmienić oczywiście swoje znaczenie istnienia, prawda? Ale z drugiej strony jest nam potrzebna zwykła rozrywka. No, jest nam bardzo potrzebna. Dobrze by było, gdyby była jakościowo dobra jeszcze.
Tak, no, muzyka tutaj spełnia funkcję z jednej strony rozrywkową, bo możemy sobie potańczyć, E, no tak, no.
Do brazylijskich rytmów, rytmów jak najbardziej. Tylko ilu Polaków to potrafi, wiesz?
Ale ja myślę, że więcej by chciało, tylko że się wstydzi.
No okej.
U nas na koncertach, praktycznie na każdym koncercie publiczność wstawała. Kuba Stankiewicz powiedział, że nawet napisałam to na piśmie w es em esie, że nóżka mu chodziła od pierwszych taktów, a nie jest tancerzem.
No tak, nie wyobrażam sobie trochę Kuby, no ale okej.
<laughs> Czyli <laughs> tak. E, e, więc to jest muzyka, która na pewno zachęca do, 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 do tańca i podnosi nastrój, ale też jest druga funkcja muzyki, taka, kiedy wchodzimy w nią głęboko, która unosi nas, nawet jeżeli nie jest taneczna, to, to samo zanurzenie się w nią sprawia, że mam taką nadzieję, że, że lepiej nam się żyje i, i wtedy ten mój zawód ma, ma sens.
No jasne, jasne, jasne. No i oby też lepiej nam się żyło. No. Co będzie dalej, Dorota? Co będziesz robić dalej? O to pytam.
No nie wiem, to już właściwie zaczęliśmy próby i ja...
Nie, o ciebie pytam. Co teraz będziesz robić? Yy, oprócz tego, że mówisz, że koncerty, że, że trochę te piosenki zabrzmią na żywo, to co jeszcze? Jakie masz plany? Masz jakieś już artystyczne plany?
Nie, nie, ja jestem na, teraz e, będzie ten trudny moment, niedługo się zjawi, że będę musiała sobie sada, sama zadać to pytanie i będę je tak długo zadawać, aż znajdę na nie odpowiedź. Chwilowo jej niestety nie. Dzięki.
Ether Jazzu.